Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Aga testuje. Jak widzicie, u mnie jest już bardzo świątecznie, zarówno z tyłu, zarówno na paznokciach, jak i na twarzy. Jeśli jeszcze nie widzieliście mojego tutorialu ze świątecznymi paznokciami, to szybciutko zajrzyjcie, wrzucę link do opisu jak zwykle i adnotację. A jeżeli chodzi o makijaż, to on pojawi się w przyszłym tygodniu w sobotę na kanale Beauty oczywiście, więc jeżeli chcecie ten y, kompletny świąteczny zestaw, to pamiętajcie, żeby zaglądać na mój drugi kanał. Tymczasem, jeżeli chodzi o testowanie, to dzisiaj mam dla Was test, o który bardzo często prosiliście i to będzie test Pocky. I dzisiaj przetestuję dwa smaki Pocky, jeden taki typowy czekoladowy i drugi truskawkowy i zobaczę, który mi bardziej smakuje i w ogóle jak smakuje Pocky. Jeżeli chodzi o to, gdzie możecie je dostać, to możecie je dostać na pewno w internecie, ale też w niektórych sklepach z jakimś azjatyckim jedzeniem. I one kosztują około piętnastu do trzynastu złotych. Oczywiście wszystkie zdjęcia jak zwykle wrzucę na bloga. Zacznę od czekoladowych, bo są takie y, najbardziej podstawowe chyba ze wszystkich. Otwiera się je tutaj z przodu. O, dobra, czyli jest trochę jak takie duże pudełko papierosów. I w środku mamy foliowe opakowanie. Trudno jest mi wyjąć pojedynczą sztukę. Tutaj są trzy złączone ze sobą, tak jakby się skleiły. O, wygląda to na paluszka. Dokładnie nawet tutaj są takie żłobienia, jak w naszych paluszkach, czyli paluszek w czekoladzie. Spróbujmy, jak to smakuje. Hmm. Jak spróbowałam samej tej końcówki, to ona jest lekko słonawa, więc tak naprawdę jestem gotowa powiedzieć, że to są paluszki takie jak na przykład z sezamem, czyli słodko-słone, pokryte ciemną czekoladą. Szczerze Wam powiem, że myślałam, że będzie coś więcej. Fakt, że u nas są tylko paluszki po prostu z sezamem, albo z solą, albo z jakimś tam smakiem w stylu ser, ale nie ma czekoladowych. Fajne jest to, że trzyma się za miejsce, gdzie nie ma czekolady, więc się nie pobrudzi palców. No i rzeczywiście można to przechowywać i, nie wiem, brać do szkoły i dzielić się ze znajomymi. Ale powiem Wam, że szału nie ma. Czekolada jest całkiem dobra, ale to jest raczej taka deserowa czekolada. Spróbuję jeszcze raz. Średnio się chce rozpuszczać na języku, trochę jakby taki wyrób czekoladopodobny. Nie wiem, czy bym dała za to te trzynaście złotych, tak standardowo na zasadzie zamiast paluszków. Mi się wydaje, że jakby kosztowały pięć, no to jak najbardziej, ale nie jestem jakoś super zachwycona, szczerze mówiąc. Więc teraz otworzę truskawkowe, mam nadzieję, że będą lepsze, bo są jakieś super fancy, tutaj widać, że jest też bita śmietana. I akurat to opakowanie otwiera się tutaj z tej strony. Trzeba wbić paluch. U. I też ma folię.
I ta jest piękna, różowa i z truskawkami. Wow, przede wszystkim cudny truskawkowy zapach. Takiego zapachu truskawki chyba jeszcze nie czułam. On jest po prostu kosmiczny. O, ale mam ochotę to zjeść. Ale mam ochotę to zjeść. Wygląda też przepięknie, bo wydaje mi się, że to są prawdziwe truskawki, bo tutaj są kawałki, tak jakby pomieszać dżem z czekoladą. Ojejku, jak to pięknie pachnie. Mm. O, te są zdecydowanie lepsze, po prostu są... To jest tak dobre. Mmm. Mmm. Pycha. Czuć tu na maksa truskawkę, ale mam wrażenie, że też jest trochę taki jakby śmietany, czyli trochę jak biała czekolada z truskawką. Po prostu pycha. Widzę w składzie, że tutaj jest truskawkowy puder i granulat truskawkowy, jak gdyby z tego miąższu truskawki, więc na pewno są tu prawdziwe truskawki, ale widzę, że tutaj też jest dodatkowo smak dodawany jakiś sztucznie, więc dlatego one tak bosko pachną. O, pachną po prostu jak taka guma do żucia truskawkowa. Tak cudnie, że po prostu raczej wolę wąchać niż to jeść nawet. Po prostu zapach jest zwalający z nóg. O, więc jeżeli miałabym podsumować yy, i zrobić bitwę czekolada versus yy, truskawka, to stuprocentowo wygrywa truskawka, bo pachnie kosmicznie i smakuje przepysznie, a to jest taki zwykły, nie wiem, zwykła deserowa czekolada, która po prostu nie robi nic ciekawego. Samo wrażenie Pocky jest dla mnie spoko, bo nie ma tutaj nic super innego, dlatego że to jest po prostu paluszek oblany w jakiejś tam czekoladzie albo w jakimś smaku. Natomiast smak truskawkowy był bardzo, bardzo dobry i nie czułam takiego w polskich produktach, więc wydaje mi się, że jak będziecie kupować Pocky dla siebie, to spróbujcie wybierać takie niekonwencjonalne smaki albo w ogóle jakieś konkretne smaki, a nie na przykład czekoladę. Jeszcze na pewno będę testować dwa różne smaki Pocky, więc czekajcie też na ten odcinek Aga testuje. A tymczasem myślę, że to koniec mojego porównania dwóch smaków. Powiedzcie, czy wy próbowaliście Pocky, czy macie swój ulubiony smak. Pamiętajcie, żeby subskrybować, jeżeli jeszcze tego nie robicie, tutaj na górze. I oczywiście, jeżeli chcecie, to przejdźcie do kolejnego filmu, klikając tutaj po prawej stronie, bo Pocky niestety już się skończyło.